Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Graba, a to są gadki grabki, których tak dawno u nas nie było, ale mam nadzieję, że wszystko fajnie w sumie wyjdzie, bo mam na to jakiś może nowy pomysł, powiedzmy. Tak w ogóle chciałbym tę serię zrestartować, zrobić to od nowa, zrobić to lepiej, fajniej i w ogóle zobaczymy, może akurat coś takiego wypali. Tutaj wybaczcie, ja muszę tym dildo mikrofonem cały czas machać, bo muszę sobie jakiś statyw skołować, żeby to jakoś ustawić, żebym tego nie musiał trzymać i żebym miał wolne ręce. Ale może też dobrze będę miał jakąś zabawkę, żeby się bawić podczas gadania, także może nawet i to na dobre wyjdzie. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać na temat filmu, z którego właśnie wróciłem z kina, a ten film to Wojna Zombie, czyli World War Z.
Does it live in a jungle?
No. Oh.
Is it really fast?
No.
Does it live on the Great Plains of Africa?
No.
Hey.
What is going on? Hold on, guys.
Daddy, be careful on the road.
Jerry?
Get back in your car right now! Remain with your vehicle!
Are you okay?
We're getting out of here. Terry, what is this?
It's the sea worldwide. Is anyone doing better than we are? We don't know.
Zaczniemy może troszeczkę inaczej. Zaczniemy z drugiej strony na dobrą sprawę, bo ten film w luźnym stopniu, ale jednak opiera się na książce. Książka napisana przez Maxa Brooksa, która nosi ten sam tytuł. Ona nazywa się również Wojna Zombie. Ja miałem okazję tę książkę przeczytać. Ona ostatnio była dość ciężka do zdobycia, ale akurat teraz została wydana nowa edycja tej książki. Już możecie zobaczyć, ona jest specjalnie przygotowana pod film, bo tutaj jest obraz z filmu i tutaj, że film piątego i w ogóle wszystko. To mnie w każdym razie cieszy, bo teraz każdy może mieć bardzo łatwy dostęp do tej książki, a ona była naprawdę ciężko dostępna, teraz pewnie w każdej księgarni jest. No ale ta książka będzie dla was do wygrania. Będziecie mogli ten egzemplarz przeczytać. Naprawdę bardzo fajna książka, ja zdecydowanie polecam. No i film właśnie bazuje na tej książce troszeczkę, nie za dużo, ale on tam jakieś drobne rzeczy z tego czerpie. Także myślę, że warto przeczytać, naprawdę bardzo fajna pozycja. Ale o tym konkursie opowiem gdzieś tam na końcu, także na razie skupmy się już może na filmie.
Go, go, go!
I need you to help him. You're asking me to leave my family.
I'm not gonna force you. Don't pretend you're not well suited for the job.
Baby.
Tell the kids I'm coming back. Just know I'm coming back.
Co do samego filmu, jak dla mnie film naprawdę był super, naprawdę świetny film, bardzo fajnie mi się oglądało. To jest film, w którym nie brakuje akcji, tam jest pełno akcji, jest pełno zombie, ale są też i takie momenty troszeczkę zwolnienia, ale akurat to w tym filmie wychodzi na dobre, myślę. Słuchajcie, bardzo mi się podobają zombie, które są w tym filmie. Może nie chodzi o ich wygląd, ale na przykład ich zachowanie, powiedzmy, i dźwięki. Te zombie w tym filmie, one są bardzo szybkie, one nie są jakieś takie ociężałe, ta infekcja nie zachodzi tak długo, ona od razu właściwie się dzieje, tak na dobrą sprawę, co też się troszeczkę, jeśli dobrze pamiętam, różni od tej książki. Ja będę tak wracał do tej książki, będę nawiązywał do niej, mam nadzieję, że mi wybaczycie. W książce też nie było szybkich zombie, to były takie standardowe zombie raczej w tej książce, a tutaj są szybkie, ale powiem wam, że to nadaje, naprawdę dodaje grozy tym zombiakom, naprawdę one są jeszcze groźniejsze, ta przemiana tak szybko następuje, one atakują od razu. To jest jakiś bodajże szczep wścieklizny, to jest i w książce od razu, to jest w filmie, więc to nie jest jakiś tam spoiler. Jakiś tam szczep wścieklizny zmutowany, coś takiego. I one są takie szybkie, takie brutalne. I to jest też coś, oczywiście takie zombie występowały już w różnych filmach, ale tutaj to naprawdę świetnie działa. Myślę, że o wiele lepiej niż gdzieś tam w tych innych filmach, bo w innych to właściwie one tylko tam szybko biegały czy coś, a tutaj one są zwinne, szybkie, niebezpieczne, naprawdę trzeba się bać tych zombiaków. Mówiłem o dźwiękach, mówiłem o ich dźwiękach. Jeżeli graliście albo oglądaliście mój, czy tam czyjś stream, czy gameplaye z gry The Last of Us, będziecie się czuli w cudzysłowie jak w domu. Słuchajcie, te zombie to są chyba naprawdę najlepsze odgłosy zombie, jakie ja kiedykolwiek słyszałem. Strasznie mi się podobały, bo to są bardzo podobne do tych dźwięków na przykład klikaczy z The Last of Us i to jest niesamowite. Ja jak grałem w The Last of Us, to sam dźwięk tych jakieś tam, wiecie, takie odgłosy, to mi się aż jeżyły mi się włosy, naprawdę, i przechodziły mnie ciary po całym świecie, po całym ciele, ale to naprawdę było coś niesamowitego. I tutaj połączenie tej szybkości, zwinności, tego niebezpieczeństwa ze strony tych zombie Wspólnie z tymi głosami to tworzy naprawdę niesamowitą, niesamowitą mieszankę i sprawia, że te zombie to jest po prostu coś masakrycznego, naprawdę masakrycznego, ale oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Film nie ma takiej konwencji jak książka, bo książka to jest właściwie, ona opowiada jakby wydarzenia już po wojnie i to jest taki dziennikarz, który gdzieś tam jeździ po świecie i po prostu rozmawia z ludźmi, którzy gdzieś tam w tej wojnie uczestniczyli. Tutaj tak nie ma, to jest ciągła akcja, to nie są jakieś tam retrospekcje czy coś takiego, także tutaj też się troszeczkę to różni od książki. Co jeszcze mogę powiedzieć? Brad Pitt w głównej roli tutaj, kurczę, ten facet, on się nie starzeje tak naprawdę, kurde, to jest prawie jak Ibisz, no może na Bradzie Pitcie bardziej widać to, jak on się postarzał, ale kurczę, się bałem, czy to już nie jest taki, powiedzmy, stary facet, który się nie nada do tej roli, do tego, co tam się dzieje, ale się nada, się nadaje i naprawdę bardzo dobra gra. Brad Pitt w ogóle nie wyszedł z formy, także tutaj tylko pogratulować. Sam film jest przepełniony akcją, jest dużo fajnych naprawdę akcji, też między innymi przez to, że te zombie są takie szybkie, takie dynamiczne, więcej się dzieje. Są oczywiście strzelaniny, są wybuchy, no jest to, co w takim filmie po prostu powinno być, naprawdę bardzo fajne efekty. Bardzo fajna jest przedstawiona wizja, jak tutaj ludzie próbują się bronić, jak oni działają przeciwko tym zombiakom. Ale to już zobaczycie w filmie, jak obejrzycie w filmie. Tutaj bodajże jest podobny motyw tutaj w książce, ale on został troszeczkę jakby zmieniony i pokazany w filmie inaczej, tak pokazany w środku filmu i nie do końca tak, jak tutaj jest w książce, nie do końca o to chodziło, ale taki motyw gdzieś jest, zresztą to już zobaczycie i może wtedy jak przeczytacie książkę i jak zobaczycie film, to może będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. Ja teraz nie będę mówił, żeby tam nie spoilerować, chociaż to żaden spoiler, ale to już też nie chcę wam psuć jakoś tam filmu. Tak jak mówiłem, występują tutaj też elementy zwolnienia. Ta akcja czasami zwalnia, tak niewiele się dzieje i wtedy, przynajmniej ja tak miałem, ja bardzo lubię takie filmy, takie wizje przyszłości, jak to sobie różni ludzie, gdzieś tam powiedzmy reżyserzy, tak, czy scenarzyści wyobrażają tę wizję przyszłości, czy to jeżeli chodzi o na przykład takie epidemia, gdzieś tam epidemia zombie, tak, czy jeżeli chodzi o inne tego typu rzeczy. Boże, jak ptaki głośno za oknem ćwierkają. Dobrze, dobrze, dzieciaki dzisiaj na boisku spokojnie, bo zawsze to leci. No lecą, lecą epitety, nie powiem. Ale co do tych zwolnień, ja wtedy tak zawsze się zastanawiałem, kurczę, rzeczywiście, a takie coś jest bardzo możliwe. Ta wizja jest realna, tak jak w The Last of Us, tam jest jakiś maczużnik, który rzeczywiście istnieje, taki rodzaj grzyba, który atakuje owady i tam była pokazana wizja, jak ten maczużnik mutuje, atakuje ludzi. Tak samo tutaj to jest na przykład wścieklizna, to jest jak... Ile brakuje, żeby był jakiś taki dziwny szczep, który by zaatakował. Wybaczcie na chwilę.
Okej, już jestem, wybaczcie. Także o czym ja mówiłem? Tak, o tych wirusach. Także to jest naprawdę taka wizja, która może się spełnić, to może coś takiego być i tak mnie zastanawia wtedy, jak ludzie się zachowają, jak ludzkość to przetrwa, jak będziemy się bronić i tak dalej, i tak dalej. Także te momenty takie zwolnienia bardzo fajne były, ja miałem wtedy sobie czas na przemyślenie i to mi się też w tym filmie podobało. Moja ocena, słuchajcie, myślę, że to naprawdę dla mnie, ja jestem fanem tego typu filmów, bardzo lubię ten gatunek i bardzo lubię w kino science fiction tego typu właśnie produkcje, dlatego dla mnie ocena tego filmu, plus do tego, że on jest oparty w jakimś tam stopniu na tej książce, którą też bardzo lubię i też bardzo polecam, już któryś raz to mówię, no to myślę, że tak moja ocena to jest naprawdę mocna dziewiątka, mocne 9 na 10. Bardzo mi się ten film podobał, bardzo fajnie się oglądało, chociaż też trzeba powiedzieć, że to nie jest jakieś tam odkrywcze kino, to nie jest jakieś super innowacyjne kino czy coś takiego, ale to jest bardzo solidny kawał kina science fiction, które ja bardzo lubię i które mi się bardzo podobało. No dobra, słuchajcie, całkiem nieźle sobie tutaj pogadaliśmy, także myślę, że teraz pora powiedzieć co i jak z tym konkursem, żeby wygrać książeczkę. Zastanawiałem się, jak ten konkurs przeprowadzić i miał być to konkurs, w którym mielibyście nagrać swoje odgłosy zombie, ale w sumie z tego zrezygnowałem, bo nie ma za dużo czasu. Ja w niedzielę wyjeżdżam do Jastrzębiej Góry na nasz zlot. Także to będzie prosty konkurs. W komentarzu pod tym filmem musicie napisać, musicie się troszeczkę wczuć w rolę. To będzie, myślę, w miarę proste, ale musicie się wczuć. Musicie sobie wyobrazić, że znajdujecie się w swoim własnym domu, czy ogólnie gdzieś tam w domu, i wybucha apokalipsa zombie. I musicie z tego, co znajdziecie w domu, skonstruować, ale... Kurde, jak przejeżdża. Ale prosiłbym was o jakąś kreatywność, bo najciekawsza praca wygra. Z rzeczy znajdujących się w domu musicie skonstruować albo jakąś broń, albo jakiś pancerz, albo cokolwiek innego, co pomoże wam w walce z zombie. Musicie napisać w komentarzu, co to jest, z czego to zrobicie, jak to zrobicie, do czego to służy. Coś takiego, nie takie długie, ale takie, żeby było w miarę czytelne i żeby to nie był esej na ileś tam stron. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Ja postaram się jutro pewnie, czyli w sobotę wieczorkiem przeglądać te wszystkie prace i myślę, że wybiorę to, ten komentarz, który mnie najbardziej zaciekawi i wtedy ta osoba dostanie tę oto książkę, czyli Wojna Zombie World War Z autorstwa Maxa Brooksa. No okej, słuchajcie, pogadaliśmy sobie, taki odcinek Gadki Grabki nam wyszedł, myślę, całkiem fajny. Mi się w każdym razie bardzo fajnie gadało, bardzo fajnie mi się to nagrywało. Dajcie mi znać, co wy sądzicie, koniecznie, koniecznie potrzebuję waszego feedbacku. Dajcie mi znać, jak wam się podobało, co o tym myślicie, co można by było poprawić itp. itd.
No i co? I myślę, że kurczę, jeżeli to tak fajnie wyszło i wam się będzie podobało, to gadki grabki pewnie będą częściej. Tak jak mówiłem, ja bym chciał tę całą serię... Boże, zaraz książkę poniszczę. <laughs> Ja bym chciał tę całą serię zrestartować, zrobić od nowa, tak żeby to było tak, jak być powinno, żeby wam się fajnie oglądało, mi fajnie nagrywało, a tutaj myślę, że teraz poczyniliśmy bardzo dobre kroki właśnie w tym kierunku. Okej, dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i widzimy się w następnym materiale. Hej!